Hej, zanim przejdziemy do filmu, chciałbym wam powiedzieć, że stworzyłem serwer Discord, gdzie możecie wyrazić swoje opinie na temat filmów, seriali, książek czy komiksów. Link znajdziecie w opisie, a teraz zapraszam was do materiału, w którym przedstawię wam, jak Deadpool zabił uniwersum Marvela. Ostatnio opowiadałem wam o tym, jak Deadpool powstrzymał Deadpoola przed zabijaniem wariantów Deadpooli, ale przed tamtymi wydarzeniami Deadpool zabijał herosów Marvela. Komiks zaczyna się od wstawki, w której widzimy Watchera i mówi on coś takiego. Jestem Watcher. Jak inni z mojej rasy wędruję poprzez multiversum i obserwuję nieskończone ilości światów i nieskończone rzeczywistości. Tak, niezliczone światy i na każdym tym świecie rozgrywają się niezliczone historie. Doświadczyłem w niebo wstąpienia bogów oraz destrukcję niebiańskich istot, narodziny światów i apokalipsy niszczące cywilizacje. Wszystko musi mieć swój koniec. Takie zaprzestania mogą być ciche i spokojne. Przemijanie jednego istnienia i ustąpienie miejsca następnemu, kiedy inne są wypełnione jedynie bólem i przerażeniem. Bądź świadkiem, jeśli chcesz, początku końca. To fantastyczna czwórka dała temu światu erę bohaterów i to oni upadają jako pierwsi z wielu bohaterów. Po tym monologu widzimy wnętrze Baxter Building, czyli siedziby fantastycznej czwórki, który znajdował się w Nowym Jorku, a dokładniej w Manhattanie. Ukazuje nam się Sue, która mówi: Reed, nie możesz umrzeć, nie tak, nie w taki sposób. Widzimy, jak ciało Richardsa jest porozciągane po całym pomieszczeniu. Dla tych, którzy nie znają tej postaci, to ma on moc tworzenia ze swojego ciała różnych form. Ma ciało podobne do gumy. Reed mówi, że to już za późno, za późno, żeby się o niego martwić i że Sue musi być bezpieczna. Następnie powiedział, on jest skradziony. Zdziwiona Sue pyta kto? Kto jest skradziony? Kto mógł zrobić coś takiego? Jak się okazuje, pomarańczowe kamienie rozrzucone po pokoju są to kamienie z Bena, czyli Thinga, którego ciało było z nich zbudowane. Potem Reed mówi, że wysłał ich dzieci portalem do strefy negatywnej, czyli do wymiaru równoległego do ziemskiej rzeczywistości. Ale portal uległ zniszczeniu i już nigdy stamtąd nie wrócą, po czym po prostu umiera. Sue, która ma moce niewidzialności i tworzenia pól siłowych, zaczyna szukać swojego brata Johnny'ego Storma, czyli ludzkiej pochodni. Znalazła go, wyczołgującego się z płomieni i po raz pierwszy widzimy Deadpoola, który odcina mu głowę. Niewidzialna Sue, która stała obok, została oblana krwią i Deadpool ją zauważył. Chciał ją od razu zabić, ale ta użyła swoich mocy i wybuchła jego głowę, mówiąc przy tym, że nie będzie już więcej nikogo krzywdził. Zadowolona z siebie patrzy na jego ciało, które opada i zaczyna odchodzić, ale Deadpool wstaje już z głową na miejscu i po prostu przebija ją swoją kataną. Deadpool mówi, że po tylu latach superbohaterowania powinna już wiedzieć, że on ma czynnik gojący. Zaraz po tym widzimy Watchera, który mówi, że musimy się trochę cofnąć w czasie, a dokładniej do psychiatryka, do którego na łóżku wjeżdża właśnie Deadpool oraz wchodzą X-Meni, którzy mówią, że pomoc doktora mu się przyda. Między doktorem a Deadpoolem dochodzi do rozmowy. Wynika z niej, że doktor to tak naprawdę Psycho-Man. Możecie tego nie wiedzieć, ale Deadpool ma w głowie dwa głosy. Jeden bardziej humorystyczny, a drugi bardziej poważniejszy. Doktor chce zniszczyć te głosy, zrobić z niego podwładnego żołnierza armii złoczyńców. Nie udało mu się to. Głosy Deadpoola ucichły, ale za to pojawi się nowy, teraz w czerwonej ramce. Deadpool zaczyna atakować doktora, podduszając go. Łapie małego Psychomana, który mieścił się w głowie doktora. Mówi, że potrzebuje pieczątki na wypisie z psychiatryka, więc dosłownie zrobił z niego pieczątkę. Ten czerwony dymek w jego głowie mówi, żeby dokończył robotę, dlatego ten zabija cały sztab psychiatryka oraz wystrzeliwuje w powietrze całą placówkę. Deadpool pyta się nowego głosu, gdzie są te stare głosy, na co ten nowy odpowiada, nie martw się, nie potrzebujesz ich już. I że był głodny, cokolwiek to znaczy. Następnie znowu pojawia się Watcher, mówiąc, w kilku światach Psycho-Man sukcesywnie buduje swoją armię złoczyńców. W kilku światach bohaterowie stają przeciwko jego armii, A w innych Psycho Man dominuje nad ziemią. Ale tutaj, w tej rzeczywistości, machinacje niedoszłego zdobywcy obudziły zabójcę. Nagle z Watcherem coś się dzieje i jak się okazuje, Deadpool znalazł w laboratorium Richardsa jakiś kosmiczny paralizator, którym postrzelił Watchera. Ten zdziwiony pyta, jak ty to zrobiłeś? Na co Deadpool odpowiada, że nie widzi świata tak jak inni i że coś jest z nim nie tak. Oraz pyta, z kim Watcher rozmawiał, po czym patrzy prosto w oczy czytelników. Przerażające, co nie? I mówi, że kimkolwiek są ci, do których mówił, będą mieli niezłe show i zobaczą, jak ten świat płonie, oraz dostajemy taki widok. Następny zeszyt zaczyna się wiadomościami, w których widzimy martwego Ghost Ridera, powieszonego doktora Dooma oraz upieczonego Howarda the Ducka. Prezenterka mówi, że Fantastyczna Czwórka, kilku członków Avengers i X-Men dalej są zaginięci. Chwilę później widzimy walkę między Deadpoolem a Spider-Manem. Deadpoolowi podczas walki w powietrzu nie udaje się złapać nogi Spidermana, co kończy się całkiem niekorzystnie. Spider-Man mówi, żeby Deadpool nie straszył go wypatroszeniami, a ten odpowiada, że nie ma zamiaru go przeciąć. Po czym wyciągnął gnata i strzelił mu w głowę. Przechodzimy do siedziby Avengers, gdzie właśnie trwają obrady. Kapitan mówi, że powinien już zacząć. Kapitan Marvel pyta się, gdzie jest cała reszta, na co Luke Cage odpowiada, że Deadpool zabił Czarną Panterę i Iron Fista. I pewnie więcej bohaterów, o których jeszcze nie wiedzą, albo po prostu tam ci się ukrywają. I wbiega Jarvis i mówi, że doktor Pym zniknął. Mówi, że Pym szukał cząsteczek, które pozwalały zwiększać i zmniejszać rzeczy i zaginął. Wtedy zakamuflowana bomba wybucha i wszyscy oprócz Luke'a Cage'a i Thora umierają. Z Wolverina zostaje tylko szkielet, z Ironmana maska, a kapitana tarcza. Pojawia się Deadpool z hełmem Pyma w ręce. Spod gruzów wyłania się Cage, który mówi, że mu nie odpuści i takie bomby nic mu nie zrobią. Ale Deadpool mówi, że przewidział to, dlatego przygotował specjalne bomby i mówi, że w siedzibie Avengersów popili dużo kawy. I idzie się domyślić, że w kawie znajdowały się po prostu bomby, które Deadpool odpalił i tak właśnie umarł Luke. Thor przygotowuje się do ataku, ale Deadpool używa cząsteczek powiększających na Mjolnirze i pyta się go, co jest silniejsze, młot czy twoje ciało. Sekundę później młot zgniata Thora. Deadpool przeprasza, że musi taki być i przeprasza, że oni tego nie rozumieją. Oni zawsze myśleli, że on jest szalony, ale nigdy nie zdawali sobie sprawy z tego, jak on widzi świat i jaki on jest. Nigdy nie zdawali sobie sprawy, że są laleczkami zrobionymi do tańczenia, kochania, umierania i poświęcenia. Później widzimy, jak Hulk rozszczepia ciało Deadpoola. Hulk mówi, że skrzywdził on jego przyjaciół, zabił jego przeciwników i że tylko on może zabijać swoich przeciwników. Mówi, że chce być sam, dlatego idzie się schować w jaskini i przemienia się tam w Bannera. Po chwili przychodzi do niego Deadpool i po prostu go zabija. Na końcu drugiego zeszytu widzimy dom i dużo osób związanych z bohaterami, którzy umarli. Jak się okazuje, wynajmują oni Taskmastera, żeby pokonał on Deadpoola. Ten mówi, że to dla niego żaden problem. W kolejnym zeszycie widzimy profesora X przywiązanego do krzesła. Deadpool zaczyna go torturować, żeby ten wezwał do siebie X-Menów, co mu się udało. Przybyli, ale okazało się, że to miejsce jest wypełnione pułapkami. Pierwszy umiera Cyklop, potem Emma Frost, Pixie, Sam, a później Colossus, Gambit i Rogue. Głos Deadpoola mówi, żeby pozwolił wejść Xavierowi w jego umysł. Profesor chciał go zabić od środka, wyłączając jego mózg. Deadpool zaczyna go do tego prowokować, co mu się zresztą udało. Charles wchodzi w jego umysł i nie uwierzył w to, co tam zobaczył. Uświadamiając sobie fakt, że żyje w komiksie, po prostu umiera, bo prawdopodobnie tego nie wytrzymał. Strasznym faktem jest to, że przed śmiercią zdążył spojrzeć prosto w oczy czytelników. Chwilę potem pojawia się Wolverine i jak widać cały i zdrowy.
Natrafia na swojego syna Dakena i klona Laurę. Deadpool opracował machinę, która w momencie wykrycia, że ich czynności życiowe wracają, to odpala się ogień i ich wyniszcza. Między nimi dochodzi do epickiej walki, ale w środku niej Deadpool mówi, że mocą Logana nie jest regeneracja, a jego popularność. Chodzi tutaj o to, że Wolverine za każdym razem jak umiera, po prostu zostaje ożywiony przez redaktorów, a potem odcina mu głowę mieczem zrobionym z karbonadium. Szukający go ciągle Taskmaster przychodzi do siedziby doktora Strange'a, no jak można się domyślić, ten też nie żyje. Na początku ostatniego już zeszytu widzimy wszystkich złoczyńców na dachu budynku gotowych do skoku. Chwilę później Punisher celuje w głowę Deadpoola. Mając pewny strzał, strzela i jak najszybciej biegnie, żeby go dobić, zanim ten się uleczy. Jednak okazuje się, że był to Puppet Master w przebraniu Deadpoola. Ta postać używa radioaktywnej gliny do tworzenia laleczek na wzór prawdziwych ludzi, którymi może później sterować. Za Frankiem pojawia się prawdziwy Deadpool, robi sobie żarty, a później bierze jedną z lalek na wzór właśnie Punishera i przykłada jej broń do głowy. I tak został pokonany Punisher. Przenosimy się na bagna, gdzie ma dojść do ostatecznej walki między Taskmasterem a Deadpoolem. Dla osób, które nie wiedzą, moc Taskmastera polega na kopiowaniu sztuki walki przeciwnika podczas właśnie walki. Po dłuższej walce Taskmaster zaczyna słyszeć te czerwone dymki, czyli głos w głowie Deadpoola, który skłonił go do wszystkich morderstw. Deadpool w ten sposób chciał wywołać strach w Taskmasterze i udało mu się to. Wtedy Taskmastera dotknął Man-Thing, a jeżeli Man-Thing dotknie kogoś, kto jest w strachu, ten po prostu zapłonie. Deadpool mówi do potwora, żeby wyczuł, co próbuje zrobić. Wyczuł to i poświęca się, otwierając mu portal do multiversum, po to, żeby ten w końcu się stąd wyniósł i nie robił nikomu więcej krzywdy. Widzimy, jak leci on przez różne światy i ma dostęp do wszystkiego, więc postanowił zhakować ten świat i dostać się do świata, w którym go napisano. Widzimy zespół osób, które pracowały nad tą historią i właśnie żartują sobie sceny, w której Deadpool ich odwiedza i kogo narysują najprzystojniejszego. Na koniec Deadpool kieruje się do nas. Mówi, że nas widzi i że kiedy zajmie się tymi śmieszkami, przyjdzie odwiedzić nas. Jak zawsze zostawcie swoją opinię w komentarzu i zapraszam na serwer Discord. Link znajdziecie w opisie.